Mądrość Ojca Pio.
1 sierpnia. Widzę, jak bardzo cierpisz. Cierpienie to jest spowodowane nierozsądnymi i śmiesznymi sprawami. Pogardź nimi na miłość boską i nie przywiązuj żadnej wagi do nich, jeśli nie chcesz być zabawką w rękach wroga. Żadna z tych rzeczy, których się obawiasz, nigdy nie sprawdzi się. Jezus jest bardzo zadowolony z ciebie, a ty w żaden sposób go nie urażasz. Gdybyś miał przekonać się o czymś innym i wątpić w jakikolwiek sposób, to zapewniam cię, że postąpiłbyś bardzo źle wobec Bożej dobroci. On tylko ze swej dobroci i szczególnego upodobania, jakie ma dla ciebie, dopuszcza te wszystkie próby i burze w twej duszy.